Imperium. Jesteśmy też na żywo w telewizji Imperium, a gości mamy zacnych. Ostatnie kilometry pokonali, żeby się spotkać z nami, a niedawno jeszcze spotkali się z morzem. To grupa uczniów z inicjatorką całej akcji, z panią Anią Guzek. Uczniowie chodzili do szkoły podstawowej numer 21 w Gliwicach Sośnicy. Dzień dobry, pani Aniu.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy wszystkich serdecznie w ten piękny, upalny piąteczek. Pierwszy dzień wakacji.
Tak, z nami jest młodzież, która dojechała. Pochwal się.
Na Hel?
Na Hel. Dobra, to może przedstawmy się z imion. Prawdziwi bohaterowie mają jakie imiona noszą?
Bartek.
Dawid.
Karolina.
Hania.
Ala.
Filip.
Adrian.
Joachim.
I jeszcze jeden, Kuba.
Kuba.
Kuba, tak, Kubę pamiętam doskonale, ponieważ Kuba też już z nami wcześniej rozmawiał. Przyjechaliście całą Polskę, pani Aniu, wszystko po to, żeby co?
Przejechaliśmy całą Polskę, wszystko po to, żeby pomóc gliwickiemu hospicjum, żeby pomóc gliwickiemu hospicjum w rozbudowie.
740 kilometrów macie w nogach. Ja wracam do Kuby, bo z Kubą mi się bardzo dobrze ostatnio rozmawiało. Kuba, jak ci się jechało, powiedz?
Bardzo dobrze. Jednego dnia było ciężko, a tak to było...
Którego dnia? No, jechaliście przez 7 dni, który dzień był takim trudnym?
Gniewie, jak jechaliśmy do Gniewu.
Deszcz padał, czy może właśnie wręcz przeciwnie, było takie palące słońce jak dzisiaj?
Słońce.
Słońce. A ile gum złapałeś podczas tej podróży? Zero. Super, no to się bardzo cieszę. A ty jak będziesz wspominać tę waszą podróż?
Na pewno bardzo fajnie, bo była to bardzo fajna przygoda.
Podróż życia? Będziesz tak to wspominać?
Na pewno.
Kolega, ile gum po drodze złapał? Było coś, jakieś, że tak powiem, usterki, techniczne problemy?
Zero, tylko bagażnik mi się odkręcił.
Który dzień był twoim ulubionym i który będziesz najdłużej wspominać? Wyjazd, a może wielki finał i takie miłe przyjęcie u was w szkole?
Chyba ostatni.
Że co, że to już w domu?
No.
A fizycznie jak oceniasz swoje, że tak powiem, przygotowanie i to, jak to koniec końców wyszło?
Dobrze.
Dobrze, dobrze. Po ile dziennie robiliście kilometrów?
Około 100.
Około 100 kilometrów. No to robi jednym słowem wrażenie. Jak będziesz ten wasz wypad nad morze wspominać? Czy już nie będziesz chciał nad polskie morze jeździć?
Bardzo dobrze będę go wspominał, będę chciał jeszcze więcej na takie wyprawy jeździć. Było bardzo fajnie.
Czyli co, jak pani Ania Guzek, szalona inicjatorka i pomysłodawczyni tego całego zamieszania, powie za rok, że słuchajcie, jedziemy, to powiesz, że jadę.
Tak, na pewno.
Tak, a w tym całym zamieszaniu jeszcze wracamy tutaj do pani Ani Guzek. Chodziło o to, żeby zebrać, krótko mówiąc, pieniądze dla Hospicjum Miłosierdzia Bożego, na to, żeby po prostu oni się szybciej rozbudowali.
Żeby się szybciej rozbudowali, żeby szybciej mogli otworzyć oddział. Jest ogromne zapotrzebowanie. Póki co jest tylko 22 miejsca, są tylko 22 miejsca, a zapotrzebowanie jest bardzo, bardzo, zapotrzebowanie jest bardzo ogromne. No i cóż, myśmy na Hel dojechali, myśmy swoją misję wykonali, ale niestety coś nam zrzutka słabo, słabo idzie. Mamy na dzień dzisiejszy 42 czy 43%, więc jeżeli jeszcze z tej strony mogę zaapelować do mieszkańców Gliwic, bo tak naprawdę jest to nasza wspólna inicjatywa. Hospicjum Gliwickie jest dla każdego mieszkańca Gliwic. Dorzućcie Państwo, dorzućcie jeszcze coś na zrzutkę. Ona jeszcze trwa 6 dni. Ci młodzi zrobili niesamowitą robotę. Ci młodzi pokonali siebie niejednokrotnie. Są trochę zmęczeni. Oni się jeszcze cały czas regenerują po tej wyprawie, po ciężkiej wyprawie. Nagrodźcie ich, nagrodźcie ich, a tą nagrodą niech będzie właśnie wpłata na zrzutkę dla Gliwickiego Hospicjum. Dobijmy chociaż 50%, chociaż te 25 tysięcy, żeby udało nam się zebrać, a myślę, że dla nich to będzie niesamowita nagroda za to, co zrobili młodzi gliwiczanie. W nich jest nadzieja, że młodzi ludzie chcą pomagać, chcą pokonywać siebie, chcą zrobić coś dobrego, bo zrobili fantastyczną robotę.
Pani Aniu, jak pani będzie ten wypad wspominać? No bo to nie była pierwsza taka szalona wyprawa rowerowa. No właśnie, czym to się różniło od tych poprzednich eskapad?
Każda wyprawa inna, każda wyprawa inna. Pierwsza wyprawa, którą jechaliśmy do Gniezna, to była wyprawa, można powiedzieć, w takim mniejszej grupie. Dopiero przecieraliśmy szlak, jak to będzie wyglądało. Jechaliśmy w ciężkich warunkach, bo jechaliśmy w deszczu, w śniegu. Do Międzyzdrojów to była pierwsza taka długa wyprawa, gdzie były afrykańskie upały. Dookoła województwa śląskiego to przewyższenia i góry, a ta wyprawa też była inna, tak jak każda Tak jak każdy z nas jest inny, różny, nowa ekipa, nowe dzieciaki oprócz 4 osób, więc każdy coś dołożył swojego, każdy tutaj ma ogromny, ogromny dodatni plus do tej wyprawy. Ale przede wszystkim będę wspominać, że spotkaliśmy na drodze bardzo dobrych i bardzo życzliwych ludzi. Robiliśmy ogromne wrażenie na całej trasie z Gliwic aż na sam Hel. Takim najbardziej, co mi zostanie w pamięci, to to, że odwiedziliśmy Puckie Hospicjum, założone przez księdza Kaczkowskiego, najsłynniejsze chyba hospicjum u nas tutaj w Polsce. I tam przeżyliśmy niesamowite chwile, niesamowite momenty. I to myślę, że dla każdego z nas będzie taka lekcja życia, dla mnie, jak i również dla tych młodych.
Tak, zakończenie roku, jeszcze tutaj do Was wrócę. Dzisiaj odebraliście świadectwa. No i jakie plany na wakacje? Czy na rowerze, czy właśnie wręcz przeciwnie będziesz unikać, bo już się najeździłaś, limit wyczerpany na ten rok?
Nie no, rowera na pewno nie odłożę, ponieważ już jutro wyjeżdżam na obóz rowerowy, gdzie będziemy codziennie na rowerze też kręcili.
Czyli co, rośnie Maja Włoszczowska co najmniej?
Nie wiem, zobaczymy.
Czyli rower, a ty na tym rowerze zostajesz przez wakacje, czy raczej odstawisz gdzieś w kąt do piwnicy, zamkniesz, zapomnisz?
Na pewno będę jeździł. Teraz też w niedzielę jadę z rodzicami w góry, też bierzemy rowery. Na mniej więcej takie 10 dni tam sobie jedziemy, będziemy jeździć po górach. Później też jak wrócimy, to jadę na wieś i tam też na pewno coś będę jeździł.
Ile koniec końców pokonaliście tych kilometrów? Ile licznik pokazał?
725.
725. Każdy kilometr dobrze wspominasz?
Bardzo dobrze go wspominam.
Czyli co, przygotowanie było na piątkę, na szóstkę z twojej strony?
Chyba na szóstkę.
Chyba na szóstkę. Czyli co, rozumiem, że wiążesz swoją przyszłość z kolarstwem, czy nie bardzo?
Nie no, bardziej bym chciał iść też. No, chcę jeździć na rowerze. To moja pasja.
To twoja pasja. No, myślę, że to właśnie się sami pasjonaci spotkali. Pani Aniu, no cóż, bardzo dziękujemy i zachęcamy Państwa do tego, żeby jeszcze wspierać, jeszcze jest czas na to, żeby dobić.
Mamy jeszcze 6 dni, proszę Państwa, jeszcze 6 dni, aby dobić, aby dołożyć. Każdy grosz się liczy. Nawet taka myśl, a co tam mój piątak, to tam nic nie sprawi, ale grosik do grosika i uzbiera się konkretna kwota, więc Gliwiczanie, wielkie poruszenie na gliwickim terenie. Poruszmy swoje serce, poruszmy swoje portfele i wpłaćmy, wpłaćmy, nagrodźcie tych młodych, ale przede wszystkim hospicjum potrzebuje naszej pomocy, wspólnej pomocy.
Tak, a mówiła Anna Guzek, inicjatorka akcji Szalonej Akcji Gliwice Hel, czyli wyprawa rowerowa w wykonaniu uczniów Szkoły Podstawowej nr 21 z Gliwic Sośnicy, którzy pokonali 740 kilometrów. W deszczu, w słońcu takim jak teraz, w różnych warunkach pogodowych, także miejmy to na uwadze. No i bardzo dziękujemy, że nas dzisiaj odwiedziliście.
I jest z nami moc!
Nawet teraz mają ją w sobie, także dzielimy się. Bardzo dziękujemy raz jeszcze.
Dziękujemy.
Dobrze! O Jezu, kto tam jest?
To my jesteśmy w telewizji, jesteśmy w Radiu Imperium wciąż. Szczęśliwa ekipa ze szkoły podstawowej numer 21, która z Gliwic, tak, z Gliwic dojechała na Hel rowerami jest z nami. No a teraz pani Ania Guzek wystąpi w roli prowadzącej.
Dzień dobry, dzień dobry wszystkim Państwu. Ekipa wyprawy Wielkie Poruszenie na gliwickim terenie wita z Radia Imperium. Wszyscy co robimy? Kręcimy, kręcimy, kręcimy! Właściwie już przestaliśmy kręcić, bo w miniony piątek, dokładnie tydzień temu, dojechaliśmy na Hel. Dojechaliśmy na Hel, pokonaliśmy 725 kilometrów. Ekipa zregenerowana, ekipa wypoczęta, ekipa zaczyna dzisiaj wakacje, ale to, co przeżyli przez 7 dni, to, co zrobili pięknego, to, co zrobili dobrego dla gliwickiego hospicjum, zostanie w ich sercach na zawsze.
Tak, i my teraz uwieczniamy tą chwilę, ten moment, to jest dla Was i bardzo, bardzo dziękujemy, że chciało Wam się taki szmat jeszcze pokonać, przejechać, już mogliście, że tak powiem, olać sytuację, a tak jeszcze przyjechaliście do nas, żeby tutaj się spotkać. Bardzo jesteśmy za to wdzięczni.
Nam bardzo miło, że Telewizja Imperium i Radio Imperium od samego początku było z nami, dlatego też chcemy w sposób szczególny podziękować, wręczając pamiątkowe medale dla Państwa, dla radia, dla telewizji i niech te medale będą taką pamiątką, że są młodzi szaleńcy, wariaci rowerowi, którzy jeżdżąc na rowerze chcą pomagać. Nie tylko jeżdżą dla fanu, ale chcą też coś dobrego zrobić. Niech te medale o tym zawsze przypominają, że warto pomagać. Kiedy pomagamy, dobro wraca podwójnie. Dlatego też żyjmy tak.
Nie wiem, jak reszta tutaj redakcji Telewizji Imperium i Radia Imperium, ale ja dostałam gęsiej skórki, Ada widzę, że tak samo, tak?
Tak. Tak, oczywiście ja jeszcze cały czas, kiedy pedałowaliście, po prostu...
Ja miałam urlop, tak.
Tak, ja nie miałam urlopu i cały czas właśnie obserwowałam waszą stronę, śledziłam, informowałam o waszych postępach i mówiłam, jakie to jest imponujące, że zamiast, że tak powiem, delektować się tymi ostatnimi luźnymi dniami w szkole, postanowiliście jednak otworzyć swoje serca i zrobić coś dobrego.
Ale śledziłam też. Ada, nawet wymyśliłaś takie mądre słowa.
Tak, Państwo nie słyszeli, ponieważ powiedziałam to w radio, powiedziałam, że żeby pokonać taką trasę, trzeba mieć bardzo silne mięśnie, a zwłaszcza to jedno, czyli serce.
Czyli serce. I ci młodzi mają. Jestem tego naocznym świadkiem. Przez całe 9 dni widziałam, jak ich serce rośnie każdego dnia.
Bardzo dziękujemy dzisiaj jeszcze raz za wizytę, no i dziękujemy, że wam się chciało raz jeszcze i myślę, że co, w przyszłym roku znowu się widzimy.
W przyszłym roku się widzimy, wróciliśmy od pana prezydenta i mamy niecny plan, już coś tam się tworzy w naszej głowie, że kolejna wyprawa będzie, niekoniecznie po terenie Polski, może pojedziemy troszeczkę dalej. Więc trzymajcie za nas kciuki i niech się wszystko realizuje tak, jak się zrealizowało na naszej wyprawie.
No w takim razie trzymamy kciuki i przypominamy, że ta wyprawa nadal się nie skończyła, ponieważ nadal na naszej stronie internetowej imperiummedia.pl znajdziecie informacje, jak możecie wspomóc hospicjum, już niekoniecznie na rowerach, tylko właśnie
dorzucając na zrzutkę. Zrzutka trwa jeszcze 6 dni i jeżeli ktoś jeszcze nie dorzucił, nawet złotówki czy piątaka, Gliwiczanie, budzimy się, wielkie poruszenie na gliwickim terenie, dorzućcie, dorzućcie coś, bo nasze gliwickie hospicjum potrzebuje środków materialnych, potrzebuje, jest w rozbudowie i potrzebuje jak najszybciej oddać kolejne skrzydło, więc Gliwice, budzimy się, budzimy się.
Pięknie, dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy. Nic dodać, nic ująć. Ja nie wiem jak ty, ale ja się chyba boję. Widzisz, no nas pani tutaj chyba wygryzła, jednym słowem <laughs> mówiąc.
Tak. Na to wygląda.
Nie, nie, proszę się nie bać. Moją misją jest nauka, więc nie zabieram tego mikrofonu.
Pani ma swoją misję, dobrze.
Miło było. I co? I na koniec, jeżdżąc na rowerze,
Uśmiecham się więcej.
I tego uśmiechu życzymy Państwu na cały rozpoczynający się weekend.
I wakacje.
I wakacje, wakacje.
Wakacje.
Jeszcze pani tylko wyłączy mikrofony.
Radio Imperium.
O!